<gasps> One tu są, one tu... O, o, już jesteście, całe szczęście. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Krainy Króla. Patrzcie, jest ciemna noc. I nie wiem, czemu nie jestem w domku, a wszędzie są jakieś wilkołaki i wszystko. Czemu ja nie siedzę w domku, o mój Boże? Co? Aha, niewidzialne drzwi, na... na... Aaaa! Zamknąłem, zamknąłem, mów. Ale co to? Co to jest? Julek, nie naciskaj na wajchę. Że co? Że na jaką wajchę to? Nie. Nie! Nie wierzę w to, nie wierzę w to, ja umrę teraz, ej! Wilkołaków tyle szybko. Robić jakiś miecz, bo nie wiem nawet miecz. Nie wiem, co się stało z moim miecem od ostatniego odcinka. Jezusie. Szybko. Jest, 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 dobra. Emeraldowy. On jest naprawdę mocny. Poczekajcie. I teraz jak go sobie... Aha, i... Słuchajcie. Zanim ubijemy wszystkie te wilkołaki. Nie wiem, co, co ta minka po prawej stronie tutaj robi. W ogóle nie wiem, co to było. Zniszczyła mi domek. Po prostu epicka. Ale słyszałem. Czy pan chce mnie uderzyć? Czy pan chce mnie uderzyć? Nie ma. Yy, to znaczy tak, nagrałem fajny odcinek, ale bez głosu. Oczywiście jestem prześwietnym idiotą. I tak. Wyczyściłem tutaj teren, jak możecie zobaczyć. Troszeczkę domku tam u góry wybudowałem. O, już mnie gonią te frajery. Muszę go zabić. I poza tym to nic nie zrobiłem. Tylko tyle. Ale słuchajcie, spałem w nocy. Przyśnił mi się sitleniwiec, tak. I gadał on coś o super mech robotach. Tak, można takiego skraftować po, po, poważnie. Poważnie się mówi? Podobno, tak, podobno. I, ale żeby to zrobić, a ty panie co się patrzysz? O Jezusie, no. Musimy mieć bardzo dużo żelaza, tak więc musimy się jakoś przespać. Dostać... Ten dom się sam odbudowywuje? O co tutaj chodzi w ogóle? To jest jakieś dziwne, mega. Moby tutaj mnie chcą zabić. Spieprzajcie, no. Coś czuję, że dziś będę dużo walczył. Giń! On jest silniejszy jakiś, patrzcie. Ała! Giń! No nie. Giń, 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 nie możesz mnie zabić. Drugi przyleciał, o mój Boże, ale się wystraszyłem. Nie.
Ja cię piernicę. Uciekać. No goni mnie! Co to? Co się tu dzieje w ogóle? What the fuck? O masakra, no nie wierzę. Co to jest? Co się tu dzieje? Sytuacja opanowana. Ten dom jest dziwny, nie wiem, co się z nim dzieje. To pewnie sprawka Sida leniwca. Tak. I słuchajcie, jeszcze a propos Garfielda, on go też zabił normalnie. Hańba mu, ale i tak go lubię. Słuchajcie, musimy się skoczyć po dużo żelaza, skoro chcemy zrobić takiego mega robota. Tak więc weźmiemy węgiel i łopatę weźmiemy, co jeszcze weźmiemy? Coś do jedzenia. Mamy coś do jedzenia. To nam niepotrzebne, to reszta w ogóle, jakieś sadzonki i tak dalej. O, świetnie, myślę, że możemy ruszyć. Tylko że pochodni mamy mało, ale jest dzień, dobra, to damy radę. Słuchajcie, tak więc nie ma co. Wyruszamy szukać jakiegoś kanionu czy czegokolwiek w poszukiwaniu jeszcze bardziej żelaza. Tak więc peace, zaraz się widzimy. Tak, ale piękne góry tutaj są normalnie, au, fuj woda, brzydka woda. Normalnie aż mi się lepiej zrobiło na duchu. Że widzę takie piękne góry, jakieś rybcie, okonie. Pięknie. Tak więc myślę, że tam w tamtą stronę gdzieś pójdziemy. Patrzcie, brzydki tutaj teren, naprawdę. Nie podoba mi się. Ale może znajdę wreszcie tu jakąś dziurę, żeby się w nią wkopać tak świetnie. Mam nadzieję, że coś takiego będzie. Eee, tak, jeszcze... Przepraszam. Przepraszam, ja tu tylko tak przejazdem. O Jezus, to jest niebe... Spiecnie, co to jest? Co to jest, się pytam. Halo. Jakiś zamek. Może mieszka tu jakiś król, ale to ja jestem królem tego świata. Poczekajcie, bo sytuacja stała się bardzo niezręczna. Wezmę sobie miecz do ręki. Kogoś słychać. Hala! Hala! Ja cię, nawet most mają! Jak tu przeskoczyć? O, świetnie.
Przepraszam! Pan tak wrogo nastawiony? Czy chce pan pogadać? <gasps> Nie chce pan pogadać! W takim razie wojna! Giń. Dobra. Pierwszy umarł. Czyli mogę przejąć ten zamek, tak więc dobra. Co kolejny leci? Spie... Już, uciekaj ode mnie. Giń. A, nie, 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 nie zabijajcie mnie! Kurde, łeno, ale jesteście. W takim razie ja też będę was bił. Ej, kurde. Co? Patrzcie, on pije coś. Nie możecie się chi... Co to jest? Co to jest, o mój Boże? Co to jest? Ja stąd spadam! Co to jest? Nie! Mój Boże, z tej strony jest to samo. To samo jest z tej strony, tak być nie może! Ja cię... W ogóle nie wierzę. Ej, ludziska, pomóżcie mi, co ja mam zrobić? On idzie do mnie! Dobra, biję go. Biję cię, smatka mała. Jezu, on strzela. Nie, patrzcie. On strzela do innych. Strzela, patrzcie, w mopki. On nie jest groźny. Za- zabiję go. Nie zadaje mi damage'ów, <laughs> hehe. Wszystko do mnie strzela, ale patrzcie, mam świetną zbroję. Chociaż... Ała. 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 Zaraz umrę, no. Teraz ciebie. Gdzie się skitrałeś, chodź to. <gasps> O nie, o nie, o nie, o nie. Tak być nie może. Nie. No nie wierzę w to. Szybko. Ja cię, ale było blisko i bym umarł. Ła. Poczekajcie. No. Ała. Nic nie widzę. Nie! Nie chcę umierać. Kolego, ja nie chcę umierać. Nie, nie, nie! Mam serduszko! Zabiłem go. Skoro zabiłem ich bossa, mogę dojść do wniosku, że ten zamek już niedługo będzie mój, tylko muszę się uporać z tymi małymi jeszcze gówniakami. Chodź to. O, ty pijesz coś, no nie. Jak tam wejść do niego? A tu jest przecież wejście. No. O, są itemy. Nawet żelazo, bo żelazo mi jest najbardziej potrzebne. O, tu to żelazo, super. Jeszcze niedługo i będziemy mogli stworzyć mecha. Takiego prześwietnego robota. I wtedy nikt nam nie podskoczy w ogóle.
Rozświetlijmy to. Tu siedział na tronie, ale brzydki tron masz. Obraz ci zniszczę. Nie da się obrazu zniszczyć. To dobra. Co to? Gunspear. Dwie takie same gunspeary mam. Diaksy! Ale mnie bardziej dzisiaj żelazo jest potrzebne. Yeah. Coś u góry jest. Duża skrzynia. Emeraldy i jakieś tam rzeczki. Fajnie. Tu jestem naprawdę dobrze. Wiedząc takie świetne item. Co ty masz? Bomby jakieś przylepne. O ty. Mały. Drwalfie. A, dobra, zabiłem cię. Jeszcze ciebie. Gień, gień. Jest. Ale jestem. A ty co? Co mnie będziesz od tyłu tak brał? O kurde. Zaczyna się robić niebezpiecznie, halo. Dobra, jeden. Jeszcze ten. Jest. Teraz szybko. Coś do jedzenia, świetnie. Możemy walczyć dalej. Jestem na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się. O ty pierniko! Dobra, spadł. Ten też wstał. Uczniki! Ła! Mam cię! Lamusie, spadaj tam w dół. O, żebym ja nie spadł. Nie! To było umyślne. Żeby nie było ała. Ten ma skórzaną zbroję, chodź to, skórzany. Dobra, padłeś. Ten siedział, też odpoczywał, nie ma odpoczywania. Pięknie, ale jestem świetny. Ten zamek niedługo będzie mój. Chodź. Jest! Ile łóżek, o mój Boże. Wszystkie chcę wziąć. Aha, nie mogę się stackować. Tu mamy coś. To to zostawiamy, ta, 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 ta. Chcemy to, ta, ta. I to. Nie. To. O, patrzcie, tym możemy zwojować świat normalnie. Wow, ale dobre. Już mi się to podoba. Na tej wieży już nic nie ma. Jeszcze tu coś może być. Ciemno wszędzie. No wybierz się pochodnia, no. Au. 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 Nie. Jaki błąd mogłem popełnić. Ała. Dobra. Szybko coś do jedzenia. Bo umrę. Jest. O! A propos jedzenia, świetnie. Jak zrobić plecacek? Kurczę, nie umiem robić plecacka i tak by mi się przydał.
Słyszę coś. Jakby krokodyla. Kurczę. Nie mam już miejsca w ekwipunku, no. Ale teren fajny, nie mówcie. Żelaza mamy trochę. Zobaczymy, ile możemy z tego zrobić stacków. Czekajcie, szybko zrobię crafting table. Co się dzieje tu w nocy? Jest crafting. No kurde! Świetnie. Teraz sprawdzimy, czy nam wystarczy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No jeszcze potrzebujemy. Jeszcze cztery. Także no co, no noc zachodzi. W kolejnym odcinku możemy jeszcze tutaj poplądrować. Tak więc zrobimy sobie super mega hiper golema i będziemy ludzie podbijać świat. Tak więc dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli odcinek wam się spodobał. I widzimy się w kolejnym, tak więc trzymajcie się, pa pa! Człowieki, jeśli ten świetny film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To bardzo motywuje do nagrywania. Dzięki!